Nazywam się Irena Garbiec. Ukończyłam Państwowe Liceum Sztuk Plastycznych w Supraślu w sześćdziesiątym ósmym roku i w tym czasie do, dostałam przez, przez szkołę skierowanie do FAST, na, jako mówiono mi, że to będzie projektant, ale wyszło, że to będzie rysownik wzorów, więc od sześćdziesiątego ósmego roku pracuję już w Fastach jak rysownik wzorów. I na początku, jeśli chodzi o drukarnię, o, o tą właśnie, o, te, o, tą, o tą rysownię, o rysownię wzorów, więc to były na początku bardzo proste jakieś formy, takie na zasadzie Picassa, to były zasłonówki, na zasadzie trójkątów, brył, ewentualnie jakichś uproszczonych form kwiatowych. A potem były coraz bardziej trudniejsze wzory, które miały nawet do dziewięciu, do dziesięciu kolorów i były pruszone, były z konturami, były przenikanie kolorów i to trzeba było ręcznie malować pędzelkiem drobnym. Także te sprawy, jak już miałam obcykane, że tak powiem, to za, za dziesięć lat dostałam propozycję na projektanta wzorów. Mieliśmy różne wersje kolorystyczne. W zależności od tego, albo od zapotrzebowania, albo od tego, jakie są wytyczne mody. Bo często to były też na przykład ekologiczne. Moda była na ekologię, więc jakieś beże, brązy, jakieś takie w związku z ziemią kolory były. Potem były jakieś skale minimalne na przykład, albo wielkie skale. To wszystko trzeba było zastosować przy projektowaniu tkaniny. A kontury to robiło się właśnie, czasami były pędzelkiem robione, ale to rzadko. Przeważnie yy, bardzo cienkim piórkiem. I to były, albo kontury były takie na przykład milimetrowe i trzeba było tak robić, żeby kolor był na styk, a w środku przez te dwa, przez te wszystkie kolory szedł yy, kontur. I jeszcze była taka sytuacja, że jak było gorąco, te kalki leżały się, yy, gorąco było w pomieszczeniu i oprócz tego gorąco dawały właśnie te stoły podświetlane, więc kalki się automatycznie rozszerzały. I jak trzeba było naświetlić szybko jakiś wzór, to trzeba było szybko poskładać te kalki i albo się do, dokładało koloru, albo się troszkę skrobało i trzeba było szybko w, w takim stanie dać do, na, do naświetlenia. Bo przed każdym następnym naświetleniem trzeba było sprawdzić ten wzór, czy on będzie pasował do siebie. To jest taki fragment takiej kalki, na której się rysowało wzory.
I to trzeba było wypełnić każdy kolor na czarno, potem na zasadzie naświetlenia na obwód szablonu. I dwa milimetry to była szerokość, grubość tego astralonu albo pokalonu, na którym były umieszczane później te kolory. Szablony też były właśnie, to były takie metalowe, metalowe siatki, które miały bardzo dużo oczek i w zależności od tego, czy materiał był rzadszy, czy w zależności od gatunku materiału, to się robiło właśnie albo na, na grubszych oczkach, one wtedy były, były tańsze, a te, które miały jakieś kontury, jakieś bardziej delikatne takie rysunek, czy, czy, czy samą tonacją, czy, czy rozpływającym się czasem, to były właśnie takie rysunki, gdzie trzeba było samymi kropkami zrobić jakąś plamę i takie nacieki kolorystyczne. Także bardzo lubiliśmy takie wzory. Także te, te wzory to były bardzo malarskie i, i jeśli na początku miesiąca, bo co miesiąc dostawali rysownicy wzory, to te wzory ja wybierałam zawsze najtrudniejsze. <laughs> Bardzo lubiłam tą pracę. Tulipany, a jeszcze może ten, ja dam jeszcze taki, bo to jest tylko część tego. I dałam taką całą jakby pościel. Na białym tle to były takie kwiaty łąka. To jeszcze ten taki był ciekawy, wydaje mi się, bo taki był ekonomiczny. No i taki, taki mój, że tak powiem, bo, bo lubiłam właśnie te takie kwiaty rzucane, nawet takiej wielkości naturalnej. Można było y, takie przejścia kolorystyczne robić takie, że to wyglądało na kalce tak jakby pszczenie z y, muchy, takie <laughs> kropki, a tu nie chodziło o to. <laughs> Tylko to, to miały być takie przejścia, takie jakby rozmazane, delikatne, żeby, żeby się czuło właśnie tą lekkość. Bardzo dużo było podróży, bo to wystawy były właściwie cztery razy, czasami dwa razy w roku. Poznańskie to były, były rzadziej, a łódzkie chyba były wiem, częściej. Przyjemnie było też, że przeważnie byłyśmy jak, jako rysowniczki, byłyśmy młode w tym samym wieku. A to mimo że ta praca była taka no, na, odosobniona, że tak powiem, bo każdy miał tam swoje stanowisko pracy i pracował i, i nie było takich wyjść gdzieś tam na jakieś ploteczki, jak to <laughs> ludzie tam czasami chodzili. Ale no to, to było ciekawe bardzo, że, że właśnie były młode, że można było porozmawiać.
I rozmawiało się o dzieciach, o różnych takich sprawach rodzinnych czasami. Rysowników to było sporo, pięć, sześć, siedem osób, a sześć, siedem w zasadzie, a projektantów głównie tak po trzy osoby projektantów. A myśmy pracowali w warunkach szkodliwych, więc mieliśmy co jakiś czas takie badania właśnie. To, to były takie ogólne badania krwi, jakieś takie właśnie badanie oczu, tego typu. Bo rysownicy pracowali na takich stołach podświetlanych jarzeniówkami. I ten tusz był taki czarny, ale jak się wypełniało pierwszy raz, to był granatowy, trzeba było retuszować na czarno. I, i miałyśmy okulary specjalne, żeby właśnie chronić wzrok. Na początku to był projekt, na początku był projektowany według wytycznych mody, że tak powiem, według kolorystyki. I do tego trzeba było się dostosować. Oprócz tego to były różne materiały. I, i na przykład to jest wózkowy materiał i to jest taki osiem na osiem, a to jest właśnie pościelowy. To taka próbka mała. <clears throat> I ten pościelowy to był akurat taki wielki format, że był na, na metr sześćdziesiąt. I on czasami był z tłem, czasami bez tła. I jak był bez tła, to był, to był bardzo tani, w sensie, że, że mało farby to kosztowało i, i, i on był ekonomiczny. Tak. Właśnie pasty, oprócz, oprócz tego, że, że właśnie te tkaniny, to jeszcze był taki klub płetwonurków, bardzo prężnie działający. Mój brat należał do tego klubu nawet i oni mieli właśnie jakieś takie spływy bardzo często kajakarskie, jakieś obozy i, i często także to było ratownictwo wodne i górskie. Także tego typu to było nawet w Białymstoku bardzo, bardzo ważne, bo jeszcze, jeszcze właśnie był zespół, jak on się nazywał, w tym, w tym czasie, co były Czerwone Gitary, Kasia Sobczyk, nazywał się Diamenty. I w związkach zawodowych, jak tylko wybudowali związki zawodowe, to Dwa razy w tygodniu nawet były zabawy dla młodzieży, a szczególnie w soboty i chyba w środy, już nie pamiętam. A bardzo często widziałam właśnie sukienki, które drukowały, które były drukowane w Fastach i było przyjemnie, że dużo osób chodzi na przykład w tych tulipanach czy w słonecznikach, czy tego typu właśnie takie jakieś skórka yy, zwierzęca, coś takiego. Bardzo lubiłam ten zawód i wiedziałam, że dużo osób nam zazdrości tego, że mamy kontakt właśnie z, z ciekawymi prospektami, z modą, że mamy te wyjazdy. To, to było coś bardzo ważnego dla mnie.